Tam, gdzie chłód i gdzie zamglony szczyt, musimy iść, nim przyjdzie świt.
Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum.
Pokój i dobro. Zapraszam na adwentową wędrówkę. Muszę się wam przyznać, chyba już stary jest, albo co, bo mylą mi się już te dni i czasem się zastanawiam, co to za dzień tygodnia mamy. Jak tak na wieczór na różańcu siednymy o 7:30, to się braci muszę pytać, to a co to za dzień dzisiaj, żeby wiedzieć, jakie tajemnice rzekać. Ale dzisiaj jest łatwiej. Raz, dwa, trzy. Trzy świeczki, no bo jest trzecia niedziela adwentowo. Z tej okazji trzeba się kawy napić. Kubek powinien być różowy, bo niedziela Gaudete i kolor różowy. Taki mom też jest dobry, byle kawa dobro. Chód dzisiaj taki specjalny, bo bohaterem jest też taki młody chopek. Młody pastuszek. Poczytam wam o nim, bo wieczorki nam przysłali opowiastka. Pastuszek Januszek, typowy nastolatek, gołowąs. Całe dnie spędza w sieci, tej pod prądem. Nazywa się pastuch elektryczny. Rozmawia tylko z owcami. Wstydliwy, unika ludzi. Na szczęście pewnego dnia ukazał mu się nie człowiek, a anioł. Januszek wyruszył w drogę poruszony jego słowami. Prowadzony jasnym światłem trafił w końcu do gospody, gdzie wiejski kwiat młodzieży spotykał się na tańcach. Zaintrygowana niespotkanym dotąd w tym miejscu młodzieńcem, Halinka rozpoczęła rozmowę, podczas której Januszek nie mógł nie opowiedzieć o swojej wędrówce do Betlejem. Nie miał pojęcia wówczas, jak bardzo zmieni to jej życie. Poczuł, że właśnie to jest jego zadaniem i zaczął mówić o nowonarodzonym Mesjaszu każdemu. Wtedy jeszcze nie wiedział, że stał się pierwszym apostołem. Co za Halinka, to musicie wrócić chyba do drugiego filmu, kaj było o gęsiareczce Halince, co to tego Januszka, pastuszka spotkała. Gołowąs. No każdy zna takich młodzieńców, co to życie w sieci spędzają i ino gadają przez ta sieć. Podoba mi się, wieczorki, dzięki, podoba mi się to określenie na sieć, pastuch elektryczny. No bo Jak go odłączyć, to czasem ciężko jest. Kiedyś na spływ, na wodną wędrówkę na kanu, młodzież jechała z rodzicami, takie rodziny, o, z dziećmi w wieku młodzieżowym. I nie pytali się, a kaj się bydymy myć. Nie pytali się, a kaj bydymy spać. Ino się pytali, a czy tam bydzie prąd? No w lesie nie był. To był kłopot. Ale wróćmy do pastuszka Januszka. Wiele lat temu mieli my takie spotkanie przełożonych zakonnych, takie warsztaty i tam jeden ze znakomitych ojców, kapucyn, psycholog, powiedział, że powinni my, starzy, no jeżech stary, no nie fest, ale jednak, powinni my mieć świadomość, że młodzi są całkiem inni. Ci, co przychodzą do zakonu, są całkiem inni, jak my byli. I on tłumaczył tak, jak my, moje pokolenie, jak my szli do zakonu, szli my się uczyć życia. A dzisiaj młodzi przychodzą i oni już wiedzą, jak żyć. I to nie jest ich wada. Ja nie gŏdōm teraz to skuli tego, że my starzy to mōmy recht, a ci młodzi to nie. Nie, nie, nie. Tacy oni są. Są inksi, bo są inksze czasy i wyrośli z inkszych czasów. No my, jeszcze starszych, to my się czasem zamiast ino odnosić się do nich z szacunkiem, my się ich boli. Takie było powiedzenie, to starzy nam przekazywali: swoje myśl, przełożonego słuchej, a kuferek zamykej. Do dziś nie wiem, o co chodzi z tym kuferkiem. Dobrze, że młodzi mają zapał, że mają dużo animuszu, ale jak myślą, że już wszystko wiedzą, to się grubo mylą. Mogą lepsze książki czytać, mogą więcej języków znać, ale jednego im będzie jeszcze brakować, a to przychodzi z wiekiem. To jest doświadczenie. Więc starzy, nie bójcie się młodych, dejcie im też, niech się realizują. Ale młodzi, uczcie się od starych, żebyście nie musieli tych samych błędów, co my, robić. To take myśli, co mi do gowy przyszli ta trzeciŏ niedziela adwentowŏ. Tōż do jutra, na następny dzień, następny etap wędrówki do Betlejem. Z Bogiem.